Widzowie, dzisiaj kolejny odcinek. Bardzo długo nie nagrywałam, więc wybaczcie mi to. No to zaczynamy historyjkę. Dobra, znowu wylosujemy w naszym... A, to jest. Znowu wylosujemy w naszym... Co to jest? Jakaś ryba. Co? Nie widziałam takiego czegoś jeszcze. Dobra, włożymy do szafki, mniejsza z tym. Moi rodzice planują wyjazd yy, do Egiptu. Łe, mi się myli Egipt z Londynem. Do Le- Londynu, do, ten, do mojej yy, kuzynki. No i ja się bardzo cieszę. Ale mój brat nie. I nie wiem dlaczego. No dobra, więc wyciągnę mój plecaczek. Wyciągnęłam od razu wszystkim, bo nikomu by się nie chciało. No dobra, mniejsza z tym. Wezmę moje ubranka. Dobra, już jestem, tylko ciuszki muszę za... No, ciuszki mam. Teraz tylko to, co mi potrzebne. Jak zamknąć ten piórnik? No dobra, mniejsza z tym. Yy... A teraz się zamknie? On się nie zapina. No dobra. Bierzemy po prostu długopis. A resztę zostawiamy tutaj. Weźmiemy moje maskotki. Co by tu jeszcze wziąć? O, jedną walkie-talkie muszę dać. Nie. Ech, ech. Idę po moją jedną najlepszą. Nie ta. Ta nie. Ta też nie. Kotełek! Biorę kotełka. Już schodzę. I kotełek. O nie. O. I teraz idę to odnieść. I schodzimy. Oj. O nie, nie chcę iść spać. No nie, czemu ja idę spać? Okej, schodzimy. No bo my dzisiaj jedziemy. A moi rodzice jeszcze się nie zapakowali. To tylko ja się zapakowałam. No dobra, poczekam na nich. To idę chociaż im zanieść te walizki.
Lenka, co ty robisz? No przecież jedziemy na, wali- na wakacje. No tak. A ja już spakowana, a wy dopiero wstaliście. A no tak. Bierz tą walizę, zanieś Mai. O, a ja tutaj zostanę. O nie, zapomnieliśmy o wakacjach. Wstawaj, Olek. Co? Wakacje? Aha, zapomniałem. No, zapomniałem. Oliwia, ty też śpisz? Tak. Dobra, to my też musimy się zapakować. A kto pójdzie po Maję? Dobra, ja pójdę. Poczekaj. Pakuj się! Okej. Ty tak samo. A nie siedzisz przed tym komputerem znowu. Lecimy po Majusie. Dobra, ją też trzeba zapakować. Muszę jakiś plecak wyciągnąć. Weźmiemy jej plecaczek. O nie. Dobra, i zapakujemy najpotrzebniejsze, czyli misiu, pyk, lalka i różdżka. No nie, różdżka się tam nie zmieści. No dobra, no. Co tu jeszcze ma? Dobra, już nic. Jak to zapiąć? Wszystko na bok. No. Majuś, wstawaj. Chodź. Dobra. Czemu ten telewizor się świeci? Dobra. Yy, Maja już też jest spakowana. To chodź tutaj, Maja. Pobawisz się ze mną. No to pobawcie się razem. Ty jeszcze nie spakowany? <laughs> A ty co robisz? Przeglądam moją walizkę, żeby nie bia... Czy nie ma rys? Okej. Ty też jeszcze nie zapakowany? A co, mieliśmy się we dwójkę pakować. Jezus Maria. O nie, zapomniałam o tych ciuszkach. One są szczęśliwe. Nie, jeszcze to. Zamknie się ten plecak. Zamknęło się. Majuś, pozjeżdżaj sobie. Fajnie? To teraz ze mną zjedziesz. Ui. Dobra.
Wszyscy gotowi? To możemy wsiadać. Mamo, a będziemy pierw metrem jechać? Nie, pierw lecieć samolotem. Okej. Już jesteśmy. Idziemy. Dzień dobry, my na lot y, do Londynu. Dobrze. Chodźcie. Jezus, jaki tutaj tłum. Chodźcie, bagaże pierw polecą. Okej. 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 Nic nie ma. I nic nie ma. Dobra, chodźcie dalej. To teraz zrobimy prześwietlenie osób. To ja z Majunią. No nic nie ma. Teraz ja. Nic nie ma. Teraz ja. Ale śmiesznie wyglądam. Teraz ja. Nic nie ma. A ja zawsze na końcu. Też nic nie mam. Idziemy. Usiądźcie sobie tam z tyłu, z przodu i musimy poczekać na lot. Pół godziny później. Nudzę się. Chcę coś zjeść. Hmm. Chipsy. Am niam niam, niam niam. Mleczko. Dobra, resztę tam zostawimy.
Godzina później. Państwo może już wsiadać. O, wreszcie. Lenka, weź swoje bagaże. No dobra. Idziemy. Trzeba się usiąść. Wszystkie bagaże połóżcie tam do góry. No dobra, przecież wiemy, jak się leci samolotem. O nie. Ja z Majunią usiądziemy tutaj. Ja chcę z tobą! No dobrze. My sobie tutaj usiądziemy, a ja gdzie mam usiąść? No dobra, no. Złap siostrę i dobra. O nie, szybko, musimy się też załapać. Co, Natalka? Lenka! Chodźmy do tyłu. Ej, pan Chmuro. Ja już przyleciałam. Dziwne to było. Usiądźmy. Ej, czemu ja nie siadam? Ja chcę usiąść. Poczekaj, trzeba tam bagaże wsadzić. <laughs> Ale fajnie, ty też lecisz do Londynu? Tak, ja też. Ale fajnie. Będziemy razem na wakacjach. No nie, trzeba się usiąść. Spytamy się twojego taty. Tatuś, możemy tutaj się usiąść? No dobra. Chodź tu, Olek. Jej, no i widzisz, załatwione. A, no bo ty masz tą siostrę. No tak, ja mam moją siostrzyczkę. I ja bym bardzo chciała tam siedzieć, bo tam lecą wiadomości. No bajki, no. No ja też tam bym chciała siedzieć. Ale tam moja mama usiadła. No wiem. Dwie godziny później. Panie psie, idź yy, dać wszystkim jedzenie. Ruff, ruff. Ruff, ruff. Ruff, ruff, ruff. Ruff, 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 ruff. Ruff, ruff, ruff. Ruff. Ew. Ruff, ruff, ruff. O, pan pieseł jedzie z jedzonkiem. Ruff, ruff. Ja biorę burrito. Ja też.
Majuna, to sobie zjedz to. Ja też chcę soczku, ale fajnie. No dobra. Pan pieseł poszedł. Mniam. Mniam. O, mleko. Natalka, to ktoś pił. O fuj. Ale za to chipsy. Niam, niam. Ej. Czemu zjadłaś z pudełkiem? Nie wiem. Pół godziny później. Natalka, tylko my nie śpimy. No wiem. Maja się nie liczy. Bo Maja to tam nigdy nie śpi. No dobra. Ale ja już się jaram, jak będziemy skakać do basenu. No tak, bo ja ogólnie jadę do takiego jednego hotelu. Ja też jadę do hotelu. Ej, no to fajnie. Bo akurat są ferie, nie? No tak, akurat są ferie. No i tam będzie pewnie bardzo dużo śniegu. No pewnie tak, bo tam jest dużo śniegu. No tak, zazwyczaj. No, że nie zazwyczaj, tylko w zimę. No tak, no tak, no tak. Dobra, idźmy. A! A! Jezus! On... Przepraszam za to, jak widzieliście tamto. No to przepraszam. O nie, ten facet lunatykuje. To mój wujek. Czemu ktoś mnie trzyma, no? No wreszcie. Usiadł na miejsce. No tak. No i znowu! O nie! Dobra, Natalka, idźmy już spać. No dobra, idźmy już spać. Następnego ranka. O, już lądujemy. Światła się pozapalały. No to dobrze chyba. No wiem. No teraz mnie łapią. I tak już wylądowaliśmy. No dobra, spoczko. Już wylądowaliśmy. <sighs> No to teraz chodźmy. Chodź tu, Natalka. Weźmy swoje bagaże.
Ale ja chcę być Lenką. Dobrze, będziecie się widzieć w metrze. Ale czemu? No bo tak, łe, no bo tak. No dobrze. Pa Natalka, Palenka. O nie, ich bagaże zostali. Już się cofnęliśmy. Teraz idziemy. To my też weźmy swoje bagaże. Olek masz. Mama masz. Nie ty ma, Oliwia. A to kogo jest? Moje? Nie, to jest tej. Tata weź. To jest twoje. To jest twoje, tata. To jest moje. A to tej. No. A kolejną część zobaczycie w part dwa. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapki w górę i oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem. Bajko!